Witajcie, dzisiaj kolejny temat z graniastosłupów prostych. Dzisiaj będziemy rozwiązywać zadania różnego typu. Zaczynamy od zadania na stronie dwieście czternastej w podręczniku czwarte. dwieście czternaście. Karol na wykonanie szkieletu sześcianu zużył sto dwadzieścia centymetrów drutu. Podaj długość krawędzi takiego sześcianu. Narysuj w skali jeden do pięciu siatkę sześcianu, którego szkielet wykonał Karol. Dobra. Mamy informację, że zużył sto dwadzieścia centymetrów drutu na zbudowanie całego sześcianu. Ja go sobie szybko tutaj naszkicuję. Tak, to jest sześcian. Przypomnijmy sobie, że sześcian składa się z samych kwadratów. No dobrze, szkielet to jest właśnie to, co rysuję, tak? Czyli nie ściany, tylko dookoła wszystkie krawędzie. To jest szkielet. No to teraz musimy się dowiedzieć, ile jest tych krawędzi. No przypomnijmy sobie, ile krawędzi ma sześcian. Możemy je policzyć. cztery w podstawie, górnej i dolnej i cztery pionowe, czyli razem dwanaście. dwanaście równych krawędzi, to jest bardzo ważne. Zatem policzmy długość jednej. Jak to zrobić? No dzielę długość drutu, którą miał, przez ilość krawędzi i otrzymuję dziesięć centymetrów. I to jest długość jednej krawędzi. dziesięć centymetrów. Ale my mamy narysować ten sześcian, siatkę tego sześcianu w skali jeden do pięciu. Co to znaczy? Co to była skala jeden do pięciu? Czyli pięć razy mniejsze wymiary mają być. No to co trzeba zrobić? Wziąć jeden, jeden z tych, jedną z tych krawędzi, podzielić przez pięć. I otrzymuję dwa centymetry. I teraz mój sześcian w tej skali jeden do pięciu będzie miał krawędź długości dwóch centymetrów. No to teraz rysujemy. Skoro sześcian ma krawędź dwa centymetry, to znaczy, że każdy kwadrat ma wymiary dwa na dwa. To jak narysować siatkę? No zaczynamy od jednej ściany, która ma dwa na dwa centymetry. Ja oczywiście rysuję sobie pomocniczo, wy macie kratki, będzie Wam łatwiej. I teraz ścian bocznych mam cztery. To rysuję. No i pozostały mi jeszcze do narysowania dwie podstawy, które też są kwadratami dwa na dwa.
I siatka gotowa. Narysujcie ją proszę dokładnie w skali jeden do pięciu. No i jeszcze mamy do napisania odpowiedź, że ym, podaj długość krawędzi tego szkieletu. Krawędź szkieletu szkieletu wynosi dziesięć centymetrów. I proszę narysujcie siatkę sześcianu. Dobrze, to bierzemy się za zadanie numer pięć na tej samej stronie. Polecenie jest następujące. Która z narysowanych brył nie jest graniastosłupem? Odpowiedź uzasadnij, podaj nazwy pozostałych. No to mamy cztery bryły. Przypomnijmy sobie, że graniastosłup jest to figura przestrzenna, która w podstawie ma dowolny wielokąt, a ściany boczne są prostokątami, akurat w naszym przypadku, bo zajmujemy się graniastosłupami prostymi. No to patrzymy. Pierwsza bryła. Co będzie podstawą tutaj? Zobaczcie, widzimy trójkąt. Czy trójkąt może być ścianą boczną? Nie może, musi być podstawą. Zatem te nasze bryły są, tak, że tak powiem, położone na jednej ze ścian. I to jest pierwsza figura, która ma w podstawie trójkąt, więc nazwiemy ją graniastosłupem trójkątnym. Tak sobie zapiszemy. Graniastosłup trójkątny. Dobra, druga figura. Wygląda jak taki domek. Co będzie podstawą tej figury? Zobaczmy, że ta ściana, która patrzy, powiedzmy, na nas, jest pięciokątem, tak? Więc nie może być ścianą boczną. Pamiętajmy, ściany boczne tylko prostokątami. Zatem jest to podstawa. Więc graniastosłup jaki? Pięciokątny. Dobra, patrzymy na kolejną bryłę. Czy wiecie, co to jest? Co wam to może przypominać? To może przypominać walec, taki drogowy. To może przypominać wałek do ciasta w domu. Co jest podstawą? Koło. To nie jest graniastosłup, tak? Mamy znaleźć figurę, która nie jest graniastosłupem. To nie jest graniastosłup. To jest walec. Tak się nazywa. I ostatnia bryła e, to jest prostopadłościan.
Lub też można napisać graniastosłup czworokątny, też będzie ok. Super, mamy piąte. Um, no to szóste. Nazw-, napisz nazwę narysowanej obok bryły, a następnie wyrażenie algebraiczne, które e, opisuje sumę długości wszystkich krawędzi. No to patrzmy, co jest podstawą, żebyśmy najpierw nazwali odpowiednio. Jest to graniastosłup trójkątny, bo mamy w podstawie trójkąt. Teraz mamy zapisać sumę długości wszystkich krawędzi. E, zauważmy, zajmijmy się najpierw podstawą. W podstawie mamy trójkąt, którego dwa boki to A, jeden B. Zatem suma długości to będzie dwa A plus B. Ale zauważmy, że mamy dwa takie trójkąty, prawda? Czyli mamy dwa A plus B jako jedną podstawę i druga jest taka sama. Teraz patrzymy na pionowe krawędzie. Mamy oznaczoną pionową krawędź jako H. Wszystkie są równe, czyli mamy trzy H. I jedno, co musimy zrobić, to zredukować wyrazy podobne. dwa A plus dwa A to cztery A, B plus B to dwa B i trzy H zostaje. No i w takiej postaci zostawiamy. Dobrze, to przejdźmy dalej. Zadanie numer sześć było, to teraz robimy osiem. dwieście czternaście. Ile wszystkich ścian ma graniastosłup ośmiokątny? Ośmiokątny graniastosłup. Ile ma ścian? Yy, przypomnijmy sobie, jak to było z graniastosłupem trójkątnym, czworokątnym. Zawsze dodajemy dwie podstawy, tak? Plus ile ścian bocznych. Ścian bocznych mamy tyle, ile boków w podstawie. Czyli osiem w podstawie mamy. Zatem dziesięć wszystkich ścian. Odpowiedź C. Dziewiąte. Na dwieście czternastej teraz. Graniastosłup ma dziewięć ścian. Ścian. Um, jakim wielokątem jest podstawa tego graniastosłupa? Zauważmy, że gdy mamy wszystkie ściany bryły, to dwie z nich to podstawy. To odejmijmy dwie ściany i wyjdzie nam, że mamy tyle ścian bocznych. A ilość ścian bocznych jest równa ilości, tak, krawędzi w podstawie. Ile mi wyszło? siedem, więc co jest w podstawie? Siedmiokąt, tak? To był tylko przykład.
Podstawa jest siedmiokątem. Dobrze. Um, jedenaste, dwieście czternaste, dwieście czternasta strona. Moi drodzy, co tutaj mamy? Każda ściana boczna graniastosłupa trójkątnego jest czym? No, boczne ściany są prostokątami. Odpowiedź B. Tylko dlatego, że zajmujemy się graniastosłupem prostym, tak? Są też graniastosłupy pochyłe, ale nimi się nie zajmujemy. Dobrze, moi drodzy. Ja jeszcze z Wami zrobię jedno lub dwa zadanka tekstowe, a chciałabym, żebyście Wy zrobili zadania w ćwiczeniach. Chciałabym je otworzyć, żebyśmy powiedzieli sobie, co jest do zrobienia. pięćdziesiąta siódma strona w ćwiczeniach. I mamy do zrobienia. Takie prościutkie, na poćwiczenie yy, liczenia wierzchołków, krawędzi i tak dalej. Dla Was ćwiczenie pierwsze, strona pięćdziesiąt siedem. To jest właśnie tabeleczka. Kolejne zadanie będzie trzecie. Mamy narysowane siatki, Wy macie mm, zaznaczyć odcinki, które po złożeniu będą miały wspólną krawędź. No pobawcie się w to. Strona pięćdziesiąt osiem i piąte na stronie sześćdziesiątej. To bym chciała, żebyście zrobili wy, a my jeszcze porobimy sobie kilka zadań tekstowych z podręcznika. Trzynaste. Teraz robimy na dwieście piętnastej. Zobaczmy. Wskaż fałszywe zdanie o graniastosłupie, którego siatkę przedstawiono na rysunku. Mamy tutaj narysowany taki graniastosłup. No i mamy znaleźć zdanie fałszywe. Ja sobie wypiszę wszystkie i będziemy obok pisać, czy to jest prawda, czy fałsz, ewentualnie jakieś komentarze dodatkowe. Kolorem zielonym zaznaczono na siatce dwie ściany, które po sklejeniu modelu będą równoległe. Uwaga! Patrzymy na tą y, siatkę i widzimy, że te ściany są takie same. Y, Mają te same wymiary, więc skoro mają te same wymiary i nie są obok siebie, czyli nie są złączone jedną krawędzią, tak? Bo gdyby były, to wtedy są obok siebie i nie będą równoległe wtedy nigdy. Jeżeli są podzielone, że tak powiem, ścianą, to będą równoległe w tym przypadku. To jest prawdziwe zdanie. Drugie. Na rysunku przedstawiono siatkę prostopadłościanu. No jakimi figurami są ściany? Prostokątami, więc wszystko gra. Trzecie. Na rysunku przedstawiono siatkę prostopadłościanu, którego podstawą jest kwadrat. Czy my tam mamy jakikolwiek kwadrat? Jasne, że nie. I D. Na czerwono zaznaczono na siatce dwie krawędzie, które po sklejeniu modelu będą prostopadłe. Hmm. Czy będą prostopadłe? Będą, ponieważ jedna jest. Yy, gdybyśmy chcieli złożyć tą, tą siatkę, yy, moglibyśmy założyć, że ta zielona ściana będzie podstawą, bo dlaczego nie? To gdy postawimy na tej zielonej ścianie, to ta czerwona będzie do tej drugiej czerwonej prostopadła. Trzeba sobie wyobrazić, niestety nie mamy za bardzo możliwości, jak to pokazać i narysować, <clears throat> ale jest prawdą. No dobra. Teraz zadanie numer czternaście sobie zrobimy. Popatrzmy. Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa. W podpunkcie mamy podać nazwę. No to szukamy, jaka figura będzie podstawą, bo to nas interesuje, tak? W nazwie ma być podstawa. Widzimy dwie figury, które nie są prostokątami. To są trapezy, tak? Zatem jest to graniastosłup prostokątny, czworokątny. B. Przerysuj siatkę do zeszytu i pokoloruj te ściany, które po sklejeniu modelu będą równoległe. No to musicie zrobić sami. Macie tutaj krateczki. Ja to zrobię może tak od ręki. No zapewne nie będą równe. Takie jak powinny być. I tu mamy trapezy. Dobra, no to wiemy już na pewno, że podstawy będą do siebie równoległe. No to koloruję je jednym jednakowym kolorem. Teraz, gdy składam figurę, to te ściany będą równoległe czy nie? No nie będą. Skoro w podstawie te krawędzie nie są równoległe, to te też nie będą. Ale te, ta ściana, że tak powiem po złożeniu, będzie tutaj i tutaj mamy tą ścianę. Skoro te krawędzie są do siebie równoległe, to te ściany również będą.
Możecie sobie narysować, wyciąć taką siatkę i spróbować. Powinno Wam to wyjść. Zostało nam jeszcze C. Napisz, ile wierzchołków krawędzi wszystkich ścian oraz ścian bocznych ma omawiany graniastosłup, czyli tak. Wierzchołki, krawędzie ściany oraz ściany boczne. Tak to sobie opiszę. Skoro w podstawie mamy czworokąt, czyli trapez, to ile mamy wierzchołków? Dwa w podstawie górnej i dwa w podstawie do... Takie dwa. Cztery w podstawie górnej i w cztery w podstawie dolnej. Zatem wszystkich wierzchołków jest dwa razy cztery, czyli osiem. Ile mam krawędzi? W podstawie mam cztery krawędzie w jednej, w drugiej podstawie również cztery i pionowych cztery, czyli trzy razy cztery. Teraz ściany. Mam dwie podstawy i ile ścian bocznych? Cztery. Czyli razem sześć. To ścian boczne już powiedziałam, że są cztery. Super. Dobrze, moi drodzy. Um, pobawcie się ćwiczeniami, które Wam zadałam. Jeżeli ktoś chce, może sobie zrobić kolejne zadania z książki. Na dzisiaj tyle. Dziękuję.